Cześć kochani, to znowu ja. Tym razem w słońcu, fala jest piękna, jak zawsze nad naszym polskim Bałtykiem. No i dalej poszerzają plażę. Albo wydobywają bursztyn, jak zwał, tak zwał. Jestem tutaj w tym momencie, gdzie jest tak jakby zaczyna się taki kawalątek promenady i chciałbym wam ją pokazać, więc idę w górę od tego pięknego widoku tutaj rury straszą, właśnie przepompowujące piasek, wodę. No i idziemy, tu już widzimy fajne konstrukcje dachów kryte łupkiem. To znaczy ja widzę, nie wiem, czy to jest widoczne na filmie, na kamerce. No, ale ta promenada w Mielnie wygląda dosyć, dosyć. Bo ja jestem właśnie w drodze powrotnej, więc już miałem okazję ją widzieć. Tam się szło do bunkrów. W prawo do lasu. Tam byście szli do bunkrów. Tutaj widać, ktoś wykupił całą promenadę. Nie przejdziecie dalej. No i idziemy. Piękny widok z tarasu. Tutaj jakaś kafejka jest. Ja nawet o ceny, wiecie, nie pytam tutaj, jakie oni biorą za kawę czy co, bo ceny są ponoć jakie są dla nas albo dla mnie, dla zwykłego Kowalskiego raczej za wysokie. No i pięknie jest tutaj. No, przypomina mi się tutaj moje dzieciństwo znowu oczywiście, kiedy byłem ze dwa razy nad morzem w Kołobrzegu. Nie wiem, być może też byłem w Ustce, już nie pamiętam. Tak z ciekawości muszę zobaczyć, kurde, jakie ceny są. Dania główne. Grillowana kark 450 gram, 35 zł.
Zapiekanka na bagietce. Klasyczna, pieczarki i ser. 16 zł. No to do Gubałówki się nie umywa, tutaj jest definitywnie tanie, a być może tylko tutaj promenada jest taka tania. Nie chce mi się wszystkiego tutaj oglądać i filmować, bo dzisiaj jeszcze nie morsowałem. Tam widzę, ktoś zainwestował coś, na pewno nie straci na tym, bo Mielno, no to taka Ibiza nad naszym Bałtykiem. O, widzę, tam pani też mnie filmuje tym razem. Wszyscy filmujemy się nawzajem. <laughs> Muszę się uśmiechnąć. <laughs> No jest ładnie tutaj. Także ta promenada tu jest naprawdę interesująca. O, apartamenty możecie całe wynająć. Proszę, proszę, na wynajem. Także kto bogatemu zabroni? Nikt. Tu mają jakąś pleś mają na fasadzie tego budynku, ale to są tylko detale. Dania, tak, mają dania. Frytki i surówka. Piersi z kurczaka 25 zeta. Polecamy. Rosół 15 zeta. Flaki, jak ktoś lubi flaki. Ja tam aż takim kanibalem nie jestem, więc te flaki bym zostawił w spokoju. 18 zeta a propos. No i widać wszystko na nagraniu. Tu mamy jakiegoś morsa, bym podejrzewał, albo pieron wie co to jest. Coś z tych rodziny fokowatych. Nie wiem, tutaj przychodzą obok mnie ludzie. To jest mors, tak? Czy foka? <laughs> Mors to tak jak ja. <laughs>